Również przyjęcie weselne tutaj u
A
Przyjęcie też.
nas bardzo.
państwo też się w Licheniu zajmują organizacją przyjęć weselnych.
Tak, tak.
Dobrze.
Ale cieszy nas, że państwo organizujecie także przyjęcia, bo no, no Kasia i Marcin bardzo upatrzyli Licheń sobie jako takie miejsce, w których po prostu dwa małe serca mogą się połączyć w jedno wielkie.
Bardzo nam miło.
No, chcielibyśmy w tym miejscu po pierwsze zaprosić sporo ludzi, po drugie umieścić gdzieś kamerę i cały sprzęt. Czy, czy, czy to w, w ogóle wchodzi w rachubę?
Rozumiem. Ja panu podam numery telefonu, z którymi osobami proszę się kontaktować w tej sprawie.
Mhm.
Jeżeli chodzi o ceremonię ślubu, ja podam numer telefonu do naszego proboszcza, bo to z nim trzeba wszystko
Wie panie, bo, bo tam jest jeszcze taka... Tak.
Aha,
Ale, ale
organizować.
aha.
robicie państwo takie rzeczy, tak? Że można.
Tak, oczywiście, tylko proszę z nimi wszystko uzgodnić.
Ale wie pani, bo tam jest taka prośba Kasi, no właściwie to jest kwestia też, bo Polsat będzie to w Polsacie Zdrowie pokazywał.
Mhm.
Czy jest tam taka szansa, że tą ceremonię obok księdza prowadziłaby też Nina Terentiew, jakby tak troszkę tłumacząc, co się akurat dzieje w danym momencie?
Wie pan co, nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie, proszę rozmawiać z naszym proboszczem.
Mhm.
Ma pan coś do pisania, podam numer telefonu.
Tak, mamy. Pan Martenka, pan zapisze, panie Martenko?
Tak, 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 oczywiście już zapisuję.
Mhm.
zero sześćdziesiąt trzy kierunkowy,
Mhm.
Mhm.
dwieście siedemdziesiąt.
Kwestia przy, przy, przyjęcia jest...
Tylko tam jest jeszcze kwestia, że my mamy czternaście złotych na osobę, czy to nie będzie za mało?
Bo z przyjęciem będą też problemy, bo są pokazy, wie pani, tam na przykład pan Szymon Wydra przygotował ten swój słynny numer z foką, także to, to, to musimy jeszcze omówić, bo wie pani, no tutaj jeszcze naprawdę sporo się będzie działo.
Bardzo dziękujemy.
Dobrze.
Proszę bardzo,
Bóg zapłać.
Bóg zapłać pani. Bóg zapłać.
z Panem Bogiem.
Poranny wojewódzki i figurski. Poranny W F. Ćwiczę już od ósmej do dziesiątej. Codziennie rano w S C Rock.
Więcej na w w w kropka s k rock kropka p l.